Od kilku dni obserwujemy już prace rozpoczęte na ulicy Spokojnej, długo wyczekiwane miejsca postojowe na całej długości praktycznie ulicy Spokojnej, od Alei Gwiazd Sportu do ulicy Kolejowej. Rozpoczęły się już prace w pierwszym etapie, no ale mam nadzieję, że pogoda nie przeszkodzi nam i do końca kwietnia w zasadzie te miejsca już będą gotowe i będzie można z nich korzystać. Realizuje te prace firma Abruko z Władysławowa. Koszt to około 215 tysięcy złotych. Realizowane zadanie jest ze środków własnej gminy i ma poprawić problemy z parkowaniem na terenie naszej gminy czy dzielnicy Hallerowo. Jest to pierwsza w zasadzie ulica w te parkingi wzbogacona. Mam nadzieję, że koncepcja zagospodarowania Hallerowa, która w chwili obecnej jest opracowywana w ramach konkursu przez różne firmy, studia projektowe, odpowie nam, żeby na dzielnicy znaleźć jak najwięcej takich miejsc.